I na razie wystarczy.
To chyba to jest, nie?
No to tak. I ma takie delikatne drobinki złota w środku. Yy, po tym jak mydło się zrobi, ono będzie jak fajnie się świeciło.
Świecić?
Tak. O, już widać, ono będzie takie tęczowe.
Mhm.
Tutaj do tego drugiego dodamy biały barwnik, żeby nie było takie jak szare, tylko takie bardziej białe. To jest glinka. Ona ma właściwości takie, że nawilża, yy, regeneruje.
Aha.
Są też inne barwniki do mydeł, ale to jest akurat najfajniejsze, bo są naturalne przede wszystkim wszystkie.
Mhm.
I teraz dajemy zapaszek.
Malinka.
Łyżkę gdzieś tam, tą dużą pani da.
Proszę bardzo. Ale zapachniała malinka.
Trochę jakbyśmy, mieliśmy, jakbyśmy miały w sąsiednim garku malinę.
Tak, dziewczyny jak robiły zapachy, to później one szły i tak od nich pachniało przez cały dzień, bo to i skóra przesiąka, i włosy, wszystko, wszystko.
Aha. I to grejpfrutek, tak?
Tak, to grejpfrutek, o tak. Będziemy żałować, niech pachną. Wyglądają. I nasza kochana witaminka E, która czyni cuda.
<laughs>
Każdej z nas potrzebna.
Ach, pachnie.
No i co? I zaciągnąć się jak zwykle.